Hej kochani, właśnie wjeżdżamy do Rumi. To jest taka miejscowość, miasto właściwie, nie? Kilka kilometrów oddalona od Gdyni. Ktoś, kto nie jest tutaj z tych okolic, to może nie wiedzieć. I dlaczego my tam w ogóle jedziemy? Ano dlatego, że jest tam Lemur Park, taki duży, rodzinny park rozrywki. Mamy początek października, jest dzisiaj naprawdę fajna, słoneczna pogoda, więc trzeba skorzystać, tym bardziej, że za chwilę na czas ten jesienno-zimowy ten park rozrywki będzie zamknięty, także jedziemy się trochę pobawić, a was oczywiście zabieramy z nami. Małpko!
Babka.
Cześć! Co ty zajadasz? Co ty jesz?
Babka.
Cześć, małpeczko! O, o! <laughs>
Skoczyła.
Ale skoczył! Ale szalone! Cześć, małpko! Ale szalone! Ojej! Spadła! Ale szalone małpki. Hej! Lucy! Prehistoryczni ludzie. Cześć, lemurku!
A tam się spina, mama!
Tamten się wspina. Cześć!
Robi. Mama, patrz, po czym tamten chodzi.
Hej! No.
To myślałem, że będzie można karmić, teraz chyba już nie można, co?
Hej, kolego!
One lubią.
Cześć, lemury! O, jaki słodki lemuro!
On jest taki malusiem dzidziusiem.
Cześć! Mały sidzidziuś.
Daj rękę. Daj rękę, cześć.
Wow, popatrz, popatrz, jak one chcą być ten.
Daj dać mu rękę, zobacz, cześć.
Nagrywane. Małe gwiazdy.
O, nie puści, nie puści. <laughs> Cześć koledzy. Małe gwiazdy z was, co?
Zobacz.
Małe gwiazdy. Ala lemur siedzi ci na głowie. <laughs> Jaki fajny. Ojej, co on robi? Co on robi?
Tylko nie głaszczemy, nie dotykamy, dobra?
To jest albinosek, wiesz? On jest taki jasny, zobacz. On jest taki biały i ma czerwone oczka, wiesz? Mamy listka dla ciebie. Kuska, zjedz. O, jest, zjadła. Ciekawe, czy to jest jagódka, czy malinka? Bo tu jest na domku napisane dwa imiona, Jagódka i Malinka. I teraz ciekawe, która to jest, nie?
No, idę.
Jagódka! Malinka! Nie reaguje na żadne. Walczy z tym.
Kijem.
No, rogi sobie ściera. Nie wiem, co ona kombinuje. Suri. Nie wal im tak, nie strasz ich. O, jakie śliczne. Jakie słodkie, surykiti. Cześć, surykatki. Cześć. Przyszła do Adasia. Surykatki przyszły do Adasia. <laughs> Ale biega. Nie chcą przyjść. O, tam jest u góry. A! Hop! Jaka słodka. Co ty na nas skoczyłaś? My się przestraszyliśmy ciebie. O! Gili, gili. Gili, gili im robisz? Ale latają. Ojej, walka kogutów. Ojej! <laughs> No, to nie jest takie proste wcale. Właśnie sobie siedzę tutaj na ławeczce, za mną ognisko. Trafiliśmy o 12:00, przyszedł pan przewodnik i było, słuchajcie, karmienie. Karmienie lemurów, karmienie kangurów. Poszliśmy też do jaszczurek i do węży. Pan poopowiadał jakieś ciekawostki o tych zwierzaczkach, także no super sprawa, super doświadczenie. Dzieciaki były zachwycone, <laughs> lemury nam wskakiwały na głowy. No i bardzo, bardzo, bardzo nam się tutaj podoba. Super pogoda nam się trafiła.
Glu, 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 glu.
I przestrzeń jest ogromna, jest tu masa atrakcji, także naprawdę można bardzo fajnie, rodzinnie spędzić czas. Wow, wow, wow. Ala, zgubiłam się! Ja cię. Alusia! Baba się zgubiła! Wow, no z góry nieźle ten labirynt wygląda, naprawdę. <laughs> Ala, szukaj wyjścia, szukaj. Klocuszki? Klocuszki Adaś będzie układał? Ślicznie. Pamiętacie? Frytki tak pakowane. Ubrania rycerskie, widziałaś to? I sukienki tam są po prawej. Widzisz, Ala, sukienki dla kobiet? Króliczki! O, Tisia idzie z jedzonkiem. No idź, daj im jedzonko. Daj jedzonko, króliczko.
Jesteś na rączce, tak. Sypiemy ci.
No, wsyp troszeczkę.
Troszeczkę i daj im.
Na króliczki, zjedzcie od Tisi. Tisia, przystaw bardziej. O, przystaw mu. Ojej!
Ja.
<laughs> Tak, ten króliczek sobie śpi. No.
Ten sobie śpi, tak.
Ty masz 2 złote jakieś?
Nie. Jakie słodziutkie króliczki. Jakie sweet.
Mama jeszcze.
Sweet.
Patrz.
Mały króliczku.
Otwórzmy go.
Powoli, powoli, słuchajcie, będziemy zbierać się do domu. Teraz tutaj bardzo opustoszało, bo nie ma generalnie dużo ludzi, jest piątek, była wycieczka. Ale jak wycieczka się zebrała, to zrobiła się cisza i spokój. Czas na kilka słów podsumowania. Słuchajcie, bardzo nam się tutaj podobało. Jest naprawdę bardzo dużo rozrywek, tego, gdzie dzieci mogą się pobawić, bo mamy tak, labirynt, mamy dmuchańca, mamy taki fajny plac zabaw imitujący plażę z takim naprawdę fajnym morskim piaskiem. Mamy tutaj te dinozaury i takich, wiecie, praludzi. Mamy tą całą część tutaj osady rycerską. Tam na początku właśnie przy tych dinozaurach jest też taki dino room, czyli taki escape room jakby. Są samochodziki, właśnie takie elektryczne jakby mini kłady, na których mogą dzieciaczki pojeździć. No i oczywiście są zwierzątka, czyli ta część zoo, która jest najciekawsza. Są lemury, są różne małpki, kangurki, króliki, kuski. No i do lemurów można wejść. Można <laughs> je, żeby wskoczyły na ciebie. Mogliśmy wejść do kangurów. Weszliśmy też do takiego pokoju, gdzie są gady, gdzie pan wyjął jaszczurkę i jednego małego węża. Także to jest naprawdę mega, mega super. Jest też tutaj takie miejsce, gdzie sobie zjedliśmy, gdzie można sobie wziąć jakieś tam frytki, jakiegoś kurczaczka z surówką, albo też naleśniki my wzięliśmy. No i słuchajcie, jest tu mega tak przyjemnie, oczywiście to jest fajny taki teren otwarty, gdzie po prostu samo spędzanie czasu na powietrzu jest przyjemne. No i tych atrakcji dla dzieci jest masa. Są toalety, toalety jak na takie toalety, które są na zewnątrz, super, naprawdę, wszystko co trzeba jest. Trzy toalety, jedna z przewijakiem, także spokojnie maluszka też możecie przewinąć. No i słuchajcie, cena nie jest taka duża, bo my teraz jesteśmy w tym takim jakby niższym sezonie i kiedy jesteście z dziećmi, to płacicie tylko 32 zł za bilet. Jeżeli to jest dwójka dorosłych i jedno dziecko, to już można wziąć właśnie bilet rodzinny. W tym takim wysokim sezonie, czyli lipiec, sierpień, czerwiec, lipiec, sierpień, wtedy jest chyba troszeczkę drożej, chyba 39 zł. Ale słuchajcie, warto. Myślę, że ta cena nie jest wcale taka duża i że za tą cenę naprawdę, naprawdę warto. Rumia, miasteczko niedaleko Gdyni, także jeżeli ktoś tu przyjeżdża na wakacje, jest w okolicach, to polecam. No, naprawdę bardzo przyjemny czas rodzinny tutaj spędziliśmy. Także bardzo fajnie, że tutaj mój mąż wymyślił taką wycieczkę. No i ja oczywiście, jak to ja, mogłam to wszystko nagrać i Wam pokazać. Także zapraszam Was bardzo serdecznie. Lemur Park.
A ja za chwilę będę próbowała <laughs> dzieci jakoś namówić do wyjścia i do powrotu. Właśnie to jeszcze może powiem, że Lemur Park jest czynny w tych ciepłych, cieplejszych, wiecie, miesiącach, no bo to jest wszystko na powietrzu, więc siłą rzeczy zimą i taką zimną jesienią jest to nieczynne, więc mniej więcej w okolicach kwietnia do właśnie końca września można się tutaj wybrać. No dobra, kochani. Chyba już wszystko, co chciałam, pogadałam. Już tak sobie rękę tutaj <laughs> uderzyłam w ten aparat, już sobie drugą ręką podtrzymuję, bo już mnie trochę boli. Także co? Zapraszam Was. I oczywiście na końcu, jak zawsze, bardzo dziękuję za to, że byliście ze mną do końca, za oglądanie moich filmików i do zobaczenia w kolejnych.